Śmieszne filmiki w internecie. Odcinek drugi w tej serii. Mam nadzieję, że dotrwacie do końca. Łapeczki w górę, mile widziane subskrypcje i w ogóle wszystko. Cześć gwiazdeczki, witajcie w kolejnym odcinku mojej serii e, Śmieszne filmiki w internecie, tak? Jest to drugi odcinek z tej serii. Dzisiaj będziemy reagować na kolejne śmieszne filmiki, które znalazłem w internecie. E, oczywiście będą pojawiać się kolejne, jeżeli bijecie łapki. I witam was znowu w moim jakże studiu, bo pokój mam u góry, ale do pokoju nie chciało mi się przychodzić, dlatego tutaj dla was nagrywam. E, co i dzisiaj sobie obejrzymy kolejne śmieszne filmiki, które zresztą mówiłem, że już znalazłem. Zobaczymy, jakie będą te serie daje, także zobaczycie moją reakcję. Wasze reakcje też chciałbym widzieć, także e, zostańcie do końca i zaczynamy odcinek, w którym oglądamy śmieszne film rzeczy w internecie, także bez przedłużania, let's go! Dobra, idzie sobie jakiś typek. Jakieś mewy są w ogóle. Nie wiem w ogóle, czy to jest kościół, czy co to jest. Serio? Pytam, kto takie rzeczy udostępnia w internecie? Kto wrzuca takie filmiki? Pytam się. Nie no, słuchajcie, to? To nawet było śmieszne z tym psem. Nie no, co jak co, ale... E, chyba jeden z najlepszych filmików. W końcu. W końcu jakaś impreza. W końcu konie powracają, moi drodzy. W końcu się coś dzieje. W końcu jesteśmy na, do, na dobrej drodze. Co tu się dzieje w ogóle? Nie, ale nie wiem, kiedyś w sumie to było popularne.
To nie stanie Mikołaja, to Bawara zapierdala. Jak psy jadą, mówię nara. Jak mnie łapią, to spierdalam.
Ej, no, ale taki specyficzny tekst, ale nie wiem, czemu z tego ludzie się śmieją, bo to generalnie ta nuta wpada w ucho, jakby nie patrzeć.
Lewym pasem sunie bunia, z tyłu tuba, basik buja. W twojej furze moja nuta, na pasterce każdy słucha.
Ej, co tutaj się dzieje? Co jest? Co jest grane? What the fuck? Taki trochę klimat. Co się dzieje? Ej, to jest piękne. To jest cudo. To jest najpiękniejszy film w internecie. Ja nie mogę. Jakie arcydzieło. <laughs> Co? To jakaś wigilia? Nie. Nie, no. Moi drodzy. Eee, czy to się da skomentować? Eee, nie no, myślę, że co? Jak to mówią, jak nie przyrządzisz, to nie zjesz, co nie? Ej, dajcie znać, czy tak, tak próbowaliście, ja nigdy nie próbowałem i nie zamierzam. O, kangurek! Ej, ale jak takie coś powstało? Czy co, co oni prawdziwego kangura nagrali, czy o co chodzi? A, te maski. Właśnie same maski tu są, słuchajcie. Co? Aha, że co, że bab babcia z wnuczkiem? No to coś chyba ten wnuczek bardzo wyrośnięty. Aż mi się przypomniało Prisoner z show, nie wiem, czy kojarzycie. No, takiego bachora to ja bym, to ja bym nie chciał mieć.
Chudli budli budli budli. Chudliki budliki chudli budli budliki chudliki budliki chudli budli budliki budli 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 le budli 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 le budli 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 le chudli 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 le.
Typowe babcie na w internecie. I to by było chyba na tyle w tym odcinku. Dajcie znać, czy wam się podobało. Stawiajcie łapki w górę przede wszystkim. I oglądajcie dalej tą serię, moi drodzy. Eee, sto tysięcy to będzie naprawdę dużo łapek, to to się kojarzyć kolej-, kolejne śmieszne filmiki albo jakieś, nie wiem, inne filmiki. Możecie dać propozycje, jakie filmiki byście chcieli, żebym nagrywał. Eee, może coś innego, coś od, nie wiem, z innej beczki. Albo razie również o subskrypcji nie zapomnijcie oraz żeby każde odcinki z tej serii oglądać na bieżąco i nie tylko, bo moje filmy również żebyście oglądali, żebyście nie przegapili żadnego. Także co? E, myślę, że zobaczymy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia.